Witajcie kochani, witajcie na moim kanale. Ja mam na imię Gosia. E, moi drodzy, przychodzę dzisiaj do Was z czytaniem, mm, jaką informację lub jaką wiadomość ma Wam do przekazania Wszechświat. Będzie to czytanie dla wodnika. E, sama jestem wodnikiem. <laughs> Będzie to, kochani, czytanie dla wodnika. E, bierzcie ze sobą tylko to, co z Wami rezonuje, resztę odrzucajcie. Nie dopasowujcie na siłę pewnych rzeczy, bo, no bo nie warto, no. Dobrze, kochani, zaczniemy sobie od wyroczni. Jeśli będzie Wam się podobało, jeśli będzie z Wami rezonowało, bardzo proszę o komentarze i łapkę w górę. Dobrze, zobaczymy, jaką informację przez wyrocznię chce nam przekazać Wszechświat. Wsparcie. Okej. Zaraz Wam przeczytam. Teraz szybko nie mogę znaleźć tego. Mhm. No to ciekawe. No ciekawe, moi kochani. O, jest. Dobrze. Otrzymywanie pomocy, przekazywanie władzy, współzależność. Dotarłeś do punktu, w którym samotne działanie nie jest już dla Ciebie optymalne. Życie przedstawia Ci doskonałych ludzi, z którymi możesz nawiązać więzi, który, y, którzy mogą dać Ci przewagę podczas następnej fazy podróży. Pomoc przychodzi do Ciebie we wszystkich dziedzinach Twojego życia, w których potrzebujesz wsparcia. Sztuka polega na tym, aby nie dobrowolnie udzieloną pomoc przyjąć. Kiedy zaakceptujesz współ-, współzależność, pozwalając połączyć pracę zespołową i niezależność, pojawią się cuda. Teraz jest taki czas. Okej. Wsparcia, kochani, każdy z nas potrzebuje. Chociaż niektórzy właśnie mm, udają, że nie potrzebują, tak? Ale, ale potrzebujemy tego wsparcia. Dobrze, zobaczymy, co nam chce pokazać tarot. Mój kot tu może broić, także <laughs> wiecie, o co chodzi, nie? Mhm.
Dobrze, kochani. Okej. Cóż ja tutaj widzę, moi drodzy? Dla niektórych z Was y, widzę, że jest czas podjąć jakąś decyzję. I tak jakbyście, kochani, y, na tą chwilę troszeczkę nie wiedzieli jaką. Tak jakbyście mm, wiecie doskonale o tym, że y, czas podjąć tą decyzję. Może to być decyzja odnośnie pracy, odnośnie jakiegoś, odnośnie ukończenia jakiegoś projektu. Ym, też tak może być. Nie wiecie za bardzo, mm, jak zakończyć dany projekt, mm, bo macie ileś tam, macie kilka opcji, tak? I też nie wiecie, jak, jak zakończyć ten, ten projekt. I potrzebujecie, kochani, wsparcia. Potrzebujecie wsparcia bliskich Wam osób. Bo sami troszeczkę macie problem z tym, tak? Zdajecie sobie sprawę, że ten czas już nadchodzi, ten czas już jest, już nastał, kiedy trzeba tą decyzję podjąć, ale ciężko Wam jest trochę, tak? Podjąć tą decyzję. Hmm. Druga historia może być taka, że <clears throat> część z Was, kochani, się zakocha, tak? Część z Was, moi drodzy, się zakocha. Będziecie czuć się niesamowicie, tak? W tej relacji. Może to być romans, może to być, nawet może to się przerodzić w coś naprawdę wspaniałego, tak? Ale dręczycie się, mm, dręczycie się jakimś wyborem. Może macie po prostu tych osób na przykład dwie i nie wiecie, jaką decyzję podjąć, tak? Z jednej strony nam się kreuje osoba mm, doświadczona, wiedząca czego chce, twardo stąpająca po ziemi, a z drugiej strony pojawia się coś, coś takiego mm, młodego, tak? Coś, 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 coś świeżego, coś innego i nie wiecie, w którą stronę uderzyć, tak? <clears throat> I również w tej kwestii y, pomocą się okażą bliskie Wam osoby.
Bo ten, ten wybór do podjęcia, kochani, jest, tak? Ta decyzja do... <clears throat> Przepraszam, ale tak mnie dzisiaj jakoś... Nie wiem. Ta, ta decyzja do, do podjęcia jest. Ten czas już nastał. Nie można dłużej zwlekać. Trzeba podjąć jakąś decyzję. Czy idziemy w tą stronę, czy idziemy w, w inną stronę. I mam wrażenie, że wesprzecie się bardzo na bliskich Wam osobach. Mhm. Zobaczymy sobie tutaj. No tak. Szybkie informacje, szybkie informacje, odnalezienie w sobie równowagi, tak? Znalezienie tego balansu, zobaczcie, kilka opcji do wyboru, tak? Czyli, <laughs> czyli to, co powiedziałam wcześniej, tak? Że część z Was, jeżeli chodzi o relacje związkowe, może mieć kilka opcji do wyboru. I nie wiecie, nie wiecie, którą tą opcję wybrać, tak? Stąd też potrzebne wsparcie i też podjęcie tej decyzji. Czas odnaleźć, kochani, w sobie równowagę i dokonać wyboru. Zobaczymy sobie, co nam jeszcze tutaj chcą pokazać karty. <clears throat> No zakładacie też sobie, blokujecie się sami, kochani. Blokujecie się, mm, nękają was jakieś y, stany depresyjne, jakieś stany lękowe. Jakieś, zakładacie sobie jakieś y, dziwne scenariusze. Czy to może być odnośnie pracy, czy to może być odnośnie relacji związkowych. Mhm. Może obawiacie się, że projekt, który chcecie wprowadzić w życie, który już jest po prostu na finiszu i czas teraz podjąć tą decyzję i nie wiecie, jaką tą decyzję podjąć i obawiacie się z tego tytułu, macie po prostu taki nawał myśli, boicie się, że tam coś nie pójdzie tak. Zaraz zobaczymy. Jeżeli chodzi o relacje, również. Ta, te opcje do wyboru, kochani, to podjęcie tej decyzji, którą, którą wybrać, tak, którą z tych osób wybrać, doprowadza Was do stanu lękowego, do stanu myśli depresyjnych, pesymistycznych, dla, do y, blokowania sobie głowy czarnymi scenariuszami. Mhm.
Ale pomogą Wam w tym znajomi, czyli będzie to wsparcie, kochani, tak? Po, będzie w to wsparcie, to wsparcie ze strony bliskich osób. Będziecie po prostu jeszcze później z tego tytułu świętować, podejmiecie tą decyzję i będzie wielka radość, tak? Celebracja tego, tego ukończenia projektu lub y, wejścia w związek, który się okaże, no super, tak? Mhm. To też może być dla, dla relacji związkowych, to może być osoba młodsza od Was, kochani. Taka trochę nie... Jedna z tych opcji <clears throat> może być młodsza. Może być młodsza, mm, dużo młodsza i taka trochę niedoświadczona. I stąd też może wynikać to, że Wy się troszeczkę blokujecie na to, tak? Bo ta osoba jednak jest młodsza, niedoświadczona, nieobyta troszeczkę i Was to trochę blokuje, tak? Stąd te stany właśnie takie, takie dziwne, pesymistyczne myśli i stany lękowe. Mhm. Nowy początek, ewentualnie tutaj mamy jakiś nowy początek z taką ciekawością, wchodzenie w nowy początek, czyli mm, może być też tak, że mm, ten projekt, kochani, w, u Was w pracy, podjęcie tej decyzji odnośnie ukończenia tego projektu otworzy przed Wami jakieś nowe drzwi, jakieś drzwi, jakąś nową drogę. Takie mam wrażenie. Otworzy, kochani, przed Wami jakąś nową drogę, która spowoduje w Was taką radość niesamowitą, tak? Z tego tytułu. Mhm. Że jakaś oferta pracy gdzieś. No i stabilizacja, kochani, finansowa, tak? Po otwarciu tej nowej drogi, no osiągniecie sukces finansowy. No co ja tutaj dłużej, dużo będę mówić, tak? Można, możecie słyszeć, kochani, moje psy też. No oczywiście, że tak, zmiana, nastąpi zmiana w Waszym życiu po wprowadzeniu tego nowego projektu, tak? Coś nowego się dla Was otworzy. Coś, co przyniesie, przyniesie super profity finansowe. Jakaś zmiana nastąpi w pozytywnym znaczeniu, moi drodzy.
Świat będzie stał dla Was otworem. Może też jest tak, że Wy ukażecie ten projekt światu i wtedy ruszy lawina, tak? Ale nie jesteście przytłoczeni tą pracą. Oczywiście, że tak bardzo dużo włożyliście w tą pracę, tak? I męczy Was też teraz podjęcie tej decyzji odnośnie tego, tego Waszego projektu. Jak to zakończyć, jak to fajnie powiązać, żeby to postawić tą przysłowiową kropkę nad i. Mhm. Ale przy każdym projekcie, przy każdej pracy wkładamy mnóstwo, mnóstwo swojej energii, tak? No macie dużą wiedzę, moi drodzy. Macie dużą wiedzę i chcecie tą wiedzę poszerzać dalej. No i będziecie poszerzać dalej. Mhm. Odcinać od siebie sytuacje i ludzi, którzy już Wam nie służą i którzy powodują w Was ym, te pesymistyczne myśli. Odcinać to od siebie. Czy to w relacjach związkowych, czy to w relacjach finansowych, odcinać to od siebie. Stawiać na, na swoim i brnąć do przodu. Odnośnie relacji, kochani, podjęcie, podjęcie decyzji, wybranie jedną z kilku, op- z kilku opcji, dla Was oczywiście najlepszą i nie zamykać się w sobie, nie dołować się samemu, bo to jest bez sensu. Mam nadzieję, kochani, że ta wiadomość w czymś Wam pomogła i coś rozjaśniła w Waszym życiu. Życzę Wam, kochani, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.